No i jesteśmy, drodzy widzowie, razem z wami, gra numer 2 dzisiaj u nas na streamie, a Karlosh nam zlagował i odłączyliśmy się, tak jak mówiliśmy, od Jegwena i Zeda, ponieważ po prostu zaczęli grę bez nas. <clears throat> Naszego administratora wyrzuciło i nie zdążył nas poinformować, że taka gra się rozpoczyna, także mamy grę, która nie jest u nich, także drodzy youtubeni, jeżeli nas oglądacie, możecie również iść do Jegwena, tam jest inna gra, u nas jest inna gra, wszyscy się cieszą. Ja jestem Roller, razem ze mną jest wyjątkowo Devran, nie ma dzisiaj Mestra, ponieważ nie mógł przyjść.
Mhm, dokładnie tak.
No i kogo my tu mamy? Znów mamy Cloud Kingdoms, tylko że tym razem mamy TVP, drodzy widzowie. Karlosh w lewym dolnym rogu jako fioletowy Terran oczywiście, lubiany i kochany przez widownię, także myślę, że cieszycie się, że właśnie go w tym momencie mamy na naszym streamie.
Mhm, dokładnie tak, a w prawym górnym rogu jako różowy Protoss Incipit, który już postawił swojego pierwszego pylona.
No i produkuje oczywiście proby, nic tutaj nadzwyczajnego nam się nie dzieje. No i dobrze, może mówiliśmy ostatnio o tej mapie z perspektywy PVZ, to może powiedzmy w tym momencie z perspektywy TVP, bo to naprawdę może ciekawić większość graczy. No tak, oczywiście możecie wchodzić, drodzy widzowie, na kanał do Jegwena, na Yegalisk Show i pisać, że u nas na yegaliskplus w tym momencie gra Karlosh, żeby po prostu ludzie mogli sobie powybierać mecze, które tak naprawdę chcą oglądać. No bo to jest jednak fajna, fajna możliwość wyboru, czy chcemy na przykład oglądać sobie Protossa versus Zerga, czy jednak Terrana versus Protossa. No to jest fajna, fajna, fajna opcja.
Mhm, dokładnie tak. Pierwszy gateway właśnie stawiany, asymilator, również grany przez Incipita. No i zobaczymy, to jakaś proba troszeczkę przeszkadza budować tego baraki, jednak kolejny SCV tutaj przyspawało troszeczkę tą probę i zaczęła uciekać.
No tak, no i to jest to, co mówiliśmy w poprzedniej grze, czyli bardzo fajna taka troszeczkę presja psychiczna, bo oczywiście gramy niby ten standard, ale zawsze ta próba nam jeździ, musimy, troszeczkę opóźniamy te baraki, musimy odwołać SCV-kę, wysłać kolejną i później kolejną, ganiać troszeczkę za tą próbą, no i teraz zobaczymy, czy Karlosh zeskautuje swoją bazę, miejmy nadzieję, że o tym nie zapomni, bo o, ma już rally pointa.
Mhm, jednak ten rally point z baraków już tutaj jest ustawiony.
Tak jest, także tutaj jest wszystko subcio. Bardzo fajny supply depot tutaj u boku troszeczkę, żeby widzieć ewentualne, jeżeli wszedłby Blink Stalker Oli na przykład, żeby widzieć, czy te stalkery tutaj próbują się jakoś ninja blinkować, czy też próbują w ogóle tam podejść. No i zobaczymy, czy ta proba jest zniszczona, także nie zobaczyliśmy, zobaczyliśmy w sumie fakt, który się wydarzył.
Mhm, dokładnie.
No i zobaczymy tutaj, czy będziemy mieli One Rax Expand i One Gate expand ze strony obu graczy. Na razie chyba się na to zapowiada.
Dokładnie, jest już ekspansja. Jest ekspansja grana, jak na razie zero gazu dla Terrana, więc zobaczymy. Jednak ta kolejna proba jest wysyłana tutaj ze strony Protossa.
No dokładnie.
Prawdopodobnie na Xel'Naga, jednak nie, zmierza ona bokiem.
Tak, myślę, że po prostu Protoss dokładnie chce się upewnić, że Karlosh jednak idzie w tą ekspansję.
Zobaczymy.
To jest bardzo ważna informacja skautująca. Gdyby tego nie zobaczył, mógłby się spodziewać jakiegoś all-ina, może tutaj
Jednak jest kolejne dwa gate'y, wiesz co, ta proba może sugerować, że tu będzie grany gdzieś proxy Stargate.
Proxy Stargate, no może Proxy, a może po prostu Fourgate, tak na dobrą sprawę mógłby być grany.
Trzy gate'y w mainie, jest tutaj kolejna proba, tak, four gate, jest grany four gate.
Jest Fourgate ze strony Protossa. Drodzy widzowie, także tutaj Incipit nie będzie się bawił w jakieś.
Karol znajduje tę probę, ona ucieka. Bardzo dobry refleks.
Aha, dokładnie, tak jest, tutaj Incipit nie będzie bawił się w jakieś specjalne, super, mega wyrafinowane zagrywki czy makro, po prostu walnie Fourgate'a. Karlosh w tym momencie musi bardzo uważać, on oczywiście o tym nie wie, no ale może spodziewać się, że jeżeli przyleciała druga proba, to może to zwiastować coś niebezpiecznego, bo nawet nie mają bunkra na środku, na tym wejściu, ajajaj, no i teraz dopiero.
Dokładnie tak. Ten Stalker może wszystkie te mariny wykajtować, jeżeli dobrze się uda.
No teraz, o, ten jeden Marine musi się cofnąć i.
Ta proba tutaj prawdopodobnie zginie, zginęła ta proba. Jest jeden pylon niszczony przez pojedynczego Marinesa.
No i zobaczymy, zobaczymy, tutaj widzimy, że ten Stalker jest odganiany przez tą SCV, tak na dobrą sprawę, no tutaj jest niszczony ten pylon, tak jak właśnie mówiłeś, idzie właśnie kolejny Stalker z Zealotem, także tutaj będzie niebezpieczny, ten pylon nie przeżyje, ale z tyłu jest jeszcze jeden, także on jest bardzo ważny, że tam będzie można warpować, no i nawet jednego Marina może się udać ustrzelić, to jest kolejny damage bardzo fajnie zadany. Mamy Fourgate'a.
Dokładnie, ten pylon jest bardzo daleko. Czy ty widzisz, co tu się dzieje?
No widzę, widzę.
A widzisz to robo, które będzie się budowało przy tym pylonie?
Gdzie to jest? A, o, Incipit. No to Incipit w takim razie w tym momencie idzie na całego, prawdopodobnie walnie Immortala, tak mi się w każdym razie wydaje. Jednego do tego swojego pusha. Karlosh buduje drugi bunkier u góry, ale to może być za mało. Zobacz, że te 5 stalkerów i Zelot mogą na spokojnie ten bunkier tutaj obstrzeliwywać.
Dokładnie tak.
Tracą tylko i wyłącznie energię. Są Mariny oczywiście poza bunkrem, no ale ten bunkier musi być naprawiany, bo on tutaj zaraz może nam niebezpiecznie wpaść. No tutaj jeden stalker troszkę zaniedbany. Te Marinesy w środku mogą targetować poszczególne stalkery.
Dokładnie tak, już naprawiony ten bunkier. Jest jeden bardziej ofensywny pylon już tutaj koło trzeciej bazy ze strony Protossa.
Tak jest, także chcę sobie troszeczkę bliżej warpować tej jednostki. Oczywiście to jest bardzo fajna decyzja w tym momencie. Karlosh ma już dwa bunkry, buduje bunkier numer 3, także to jest bardzo fajnie. Oraz Missile Turret, to jest bardzo mądra decyzja. W tym momencie mógłby spodziewać się jakichś Dark Templarów za tym. W tym momencie żaden taki tutaj klopsik mu nie wejdzie. No i
Ale zobacz, co się dzieje. Drugie robo jest grane.
drugi robo, gdzie? Tutaj drugi robo, o Jezus, co tu będziesz, Incipit, co ty nam chcesz tutaj zagrać? Czy on będzie robił dwa Immortale naraz, w ogóle nie budując Stalkerów oraz Zelotów?
Dokładnie. Pierwsze robo w ogóle nic nie pracuje.
No nie wiem, zobaczymy, może on zapomniał, że to robo postawił.
Możliwe, że tak. Nie wiem, co to za special tactics, ale Four Gate two robo z jednej bazy na 18 workerach.
No. Nie wiem, no Incipit troszeczkę tutaj gra kosmos, mówiąc szczerze, i nie wiem, co on tak naprawdę chce ugrać. Tutaj, no, w tym momencie już Karlosh już jest tak naprawdę to, co chciał, ma to, co chciał mieć generalnie. Ma już trzy bunkry.
Dokładnie tak, on się rozmakrował, ma ponad dwukrotnie większy przychód, zabezpieczył już swoją ekspansję.
No i buduje już marudery, no bo buduje marudery, nie oszukujmy się, idą dwa techlaby i kolejny reaktor, także w tym momencie będzie troszeczkę przerwana produkcja jednostek, no ale nie oszukujmy się, że te jednostki, które w tym momencie Karlosh posiada, są wystarczające, zaraz nawet +1 się skończy do ataku, także już będzie w ogóle łatwo obronić.
Dokładnie tak.
I zobacz, że jest budowany i Observer, i Immortal, także i Observer pewnie ma zadanie tutaj popatrzeć, co tak naprawdę w środku ma Karlosh. Ale no, Incipit strasznie długo czeka, no jest 10.
No tak. No.
minuta, nie ma ekspansji. Karlosh tą ekspansję ma od początku gry.
Za 20 sekund, za 30 sekund skończy się Stimpack i wtedy też będzie fatalny timing ze strony Protossa.
No robią się, no jest tutaj ładnie snajpowany Spider, bo to jest fajny damage oczywiście, tak naprawdę troszeczkę darmowy.
No nie został zniszczony.
No zaraz myślę, że zostanie dobity, on się tu już pali. O, 3 życie, 2, 1. I jest zniszczony, także to jest fajny, fajny tak naprawdę darmowy damage zadany, no ale to jest za mało, no zobacz, że wychodzą już podwójne Marinesy, ponieważ mamy reaktor, potrójne marudery, mamy trzy techlaby. Są produkowane dwa medivaki w tym momencie. No na razie mamy jednego, zaraz będzie drugi, zabrakło troszeczkę gazu tutaj, także no.
Jednak dochodzi do starcia, jednak nie wycofuje się, Karlosh nie chce ryzykować, on wie, że ma przewagę.
A myślę. Tak, on wie, że ma przewagę. Tutaj z drugiej strony nie ma żadnych centrów, także nie może tej armii podzielić, może na Stimpacku spokojnie w tym momencie wejść i wystrzelać tak naprawdę wszystkie te jednostki.
No jest grany Stimpack, jest grany scan, Observer został zniszczony, Pylon został zniszczony, myślę, że tutaj już spokojnie poradzi sobie Karlosh.
No zobacz, dobrze mieliśmy przykład, jakie tutaj piękne mikro ma Karlosh, tak ładnie tymi jednostkami, tutaj maruderami się osuwał, żeby Immortal nie były snajpowane. Teraz grupa Marinesów wysłana tak naprawdę na samobójstwo, żeby tego Immortala dobić, ale ona na dwóch te życia jeszcze żyje, no ale zobaczcie, jak szybko te stalkery giną od tych maruderów, tak naprawdę to jest kompletna sieczka, no i mamy GG ze strony Incipita.
Dokładnie, GG ze strony Protossa. 1-0, czy to jest best of one?
No właśnie, zaraz, zaraz się dowiem, kto komentuje z Rowlinium.
Z Rowlin.
Razem ze mną dzisiaj komentuje Devran, dlatego że Mestru nie mógł się dzisiaj z nami pojawić, ale jak na razie naprawdę fajnie nam to wychodzi. Mam nadzieję, że, drodzy widzowie, wam się podobało. Tak naprawdę to, co chciał zagrać Incipit, miało sens. To pierwsze robo wybudowało się na tyle szybko, żeby z tym jednym Immortalem tam spróbować wejść. Tam nie było żadnych maruderów. Trzeci bunkier dopiero co się kończył, nie było jeszcze Stimpaka, nie było tego +1 do ataku. Także ten push miał sens. Jeżeli tego Immortala by skronoboostował, to mógłby bardzo, bardzo szybko osiągnąć jeden z bunkrów, zanim w ogóle ruszyłyby się SCV-ki, a no a potem to już wiadomo, jak to różnie bywa, kiedy teren jest tak bardzo przyparty do muru, no ale nie wiem, postawił drugi robotic facility i to pierwsze w ogóle nie pracowało. Zagrany kosmos, nieudany kosmos, no i jest różnie.
No dokładnie tak, trzy bunkry, timing w ogóle według mnie nietrafiony. Jeszcze po tym Stimpacku, Stimpack był skończony, +1 do ataku, trzy bunkry z CV naprawy. Jak dla mnie nie było szans, żeby w ogóle przebić tę defensywę.
No i dobrze, drodzy widzowie, wam dziękujemy, drodzy youtubianie, drodzy widzowie na żywo, zaraz do was wracamy.
Z kolejnymi meczami. Tutaj dostaję w sumie informację, że jest to best of three. A to wiecie co, drodzy widzowie, zrobimy tak, że nie będziemy tego przerywać, bo nie będziemy spoilerować, że na przykład po dwóch meczach będziecie widzieli, że wygrał ten, który wygrał mecz pierwszy. Po prostu będziemy to ciągnąć jednym ciągiem, bo to jest naprawdę fajna opcja. Na kamerkę tylko na mnie, żebym mógł pogadać sobie, zaraz zobaczymy, kto tutaj jeszcze tak naprawdę nam istnieje w tej drabince. No i
Mhm. Mamy 47 widzów, czy ty to widzisz?
tak jest, drodzy widzowie, dziękujemy wam, dziękujemy za wspieranie yegaliskplus. Widzę, że jednak ktoś poszedł i napisał u Jegwena, że u nas gra Karlosh i troszeczkę widzów się zbrało. Dziękujemy wam bardzo serdecznie, mamy nadzieję, że wam się podoba nasz komentarz. My oczywiście dopiero zaczynamy tak naprawdę bawić się w komentowanie, bawić się to nawet ciężko nazwać zabawą, bo to jest naprawdę, naprawdę ciężka fucha. Ci, co próbowali, to dobrze wiedzą. No i super. O, no i tak jak kolejny widz tu pisze, że ogląda dwa streamy naraz, to jest bardzo fajne. Tak jest, Karlosh wygrał pierwszy mecz, ja się zaraz dowiem dokładnie, jaki jest wynik.
Mhm. Joinuj się na mnie już.
Okej, dostaję inwa. Zapytaj się, proszę gracza, jaki jest ten wynik, zanim się czyta. I będziemy mogli, drodzy widzowie, chyba startować z kolejną grą, no bardzo to fajnie idzie. Karlosh przeciwko Incipitowi. 1-0 dla Karlosha.
Mhm.
W sumie poproszę o sekundę. Może uda mi się skołować coś fajnego naprawdę.
Mhm.
Scoreboarda mianowicie. Nie wiem, czy jest taka opcja w sumie.
Mhm. No i widzimy, że będzie grany Daybreak. Daybreak TVP.
No to wiecie co, dobra, drodzy, wiecie co, ja po tym meczu ustawię tego scoreboarda, na razie będziemy się bez niego tutaj, bez niego będziemy sobie tutaj funkcjonować.
Mocna mapa.
Mam nadzieję, że wam to specjalnie nie przeszkadza. Scoreboard pojawi się w kolejnym trójmeczu, no i tak, tutaj dostaję fajne informacje. Jestem w grze. Ok, go, go, good luck, have fun, my jesteśmy gotowi w każdym razie. Dobra, drodzy widzowie, mam nadzieję, że jesteście, że czekacie tak naprawdę na tą grę bardzo, bardzo mocno, bo ja, mówiąc szczerze, jestem troszeczkę podekscytowany. Karlosh to był naprawdę fajny gracz, bardzo młody i bardzo utalentowany. Możliwe, że w przyszłości będziemy o nim więcej słyszeć i możliwe, że będzie wygrywać turnieje, osiągnie sukcesy jak Nerchio, na pewno ambicje ma równie wielkie. No i dobrze, Daybreak, tak jak tutaj nam powiedział przed chwilą Devran, TVP, no i jak sądzisz, jak będzie wyglądał matchup na tej planszy?
Mhm. No Daybreak bardzo fajna mapa, bardzo zbalansowana, myślę, dla wszystkich ras. W TVP, wiesz co, ja często tutaj widzę Forgate'y, ponieważ ten natural jest bardzo otwarty, można spokojnie ustawić tutaj duży contain, sentry, zealot i myślę, że można przewieźć to, ale jednak zobaczymy, co zagra tutaj Protoss.
No tak, to jest bardzo ciekawe. No, tutaj wiemy, że rush dystans jest bardzo długi, także myślę, że zobaczymy tutaj mimo wszystko One Gate Expa i One Rax Expa. Chyba że Karlosh tak naprawdę podbudowany pierwszym zwycięstwem będzie chciał może tutaj troszeczkę zagrać coś niestandardowego, jakiegoś cheesika, może proxy Raxy. Tu tak.
No zobaczymy, no i może przedstawmy graczy jako fioletowy Terran z Teamu Rage, Karlosh spawnuje się w mapie Daybreak.
Tak jest.
Daybreak? Mapie? W lewym dolnym rogu mapy Daybreak.
Właśnie, tak. Bardzo fajnie tutaj ten gracz oczywiście zagrał Karlosh w pierwszej grze na prawym górnym rogu, czyli w sumie tak jak to było przed chwilą, tylko że przed chwilą mieliśmy Cloud Kingdoms, teraz mamy Daybreak, mamy Incipita, takiego różowowatego Protossa, tutaj stawia nam pierwszego pylona. Tak naprawdę zamieniliśmy się rolami, nie wiem, czy drodzy widzowie pamiętacie, ale ostatnio ja przedstawiłem Karlosha, a Devran przedstawiał Incipita dokładnie taki sam spawn position i również powiedzieliśmy, że pylon się stawia, także takie déjà vu mogło wam w tym momencie się pojawić. No i mamy pierwszą próbę tutaj, która oczywiście skautuje bardzo szybko, pewnie znów będzie próbowała tutaj denerwować troszeczkę Karlosha, atakując jego SCV-kę, która będzie budować baraki, no ale zobaczymy, jak nam to wyjdzie, znaczy jak w sumie jej to wyjdzie.
Jednak widzimy, że tutaj nie, będzie jednak grany Gateway, Gateway na 13 będzie grany, więc standardowo, nie będzie Nexus Firsta. No i tak samo Karlosh swoje pierwsze baraki już stawia.
No i zobaczymy dokładnie, jak to będzie wyglądać. Zaraz dostaję informację, że jesteś troszeczkę za głośno, już cię trochę ściszamy. Dziękujemy oczywiście wam, drodzy widzowie, bardzo serdecznie. Tak, wiem, widzę to wszystko, umiem czytać czat, dziękuję tobie bardzo serdecznie za informację. No i dobra, teraz powinno być lepiej. No i zobaczymy, SCV również leci już na scout do Protossa, no i będzie chciała wiedzieć, co tak naprawdę tam się dzieje.
Dokładnie tak. Jest już grany pierwszy asymilator, wszystkie proby zostają właśnie do niego wysłane. Już powinno być troszeczkę ciszej ze mną, więc dobrze.
Tak jest, piszcie oczywiście, jeżeli jak tam to wygląda, czy jest już trochę lepiej. Wasza opinia jest jak najbardziej tutaj wskazana, żebyśmy mogli dokładnie wiedzieć i dokładnie odwzorować wszystko tak, żeby wam to pasowało.
Dalej za głośno.
Dalej za głośno. To ciekawe dosyć, no ale dobra.
To może ja troszeczkę przyciszę na TS-ie.
No to ja czekaj, ja cię przyciszę, ty nic tam nie rób.
Aha, no dobrze, dobrze.
Już cię przyciszam jeszcze troszeczkę, ok, teraz powinno być już naprawdę ok. No także, drodzy widzowie, no, zobaczymy, mamy już pierwszego Marinesa, no i widzimy, że Karlosh znów będzie grać ekspansję, więc tutaj jest bardzo fajnie. No i skautuje cały czas tą SCV-ką sobie tutaj denerwuje swojego przeciwnika, on nie ma opcji w tym momencie jakiejś ściągnąć, oczywiście Zelot jest wolniejszy niż ta SCV, także on może sobie tutaj bezpiecznie się przemieszczać. No i widzimy chyba, że Incipit również będzie grał teraz ekspansję, albo i nie.
Nie, jednak nie. Jest grany drugi asymilator. Zobaczymy. Może być Forgate z dwóch asymilatorów, tak jak mówiłem, duża ilość sentry jest potrzebna, żeby tutaj przebić te wszystkie defensywa z bunkrów.
Tak, no ale widzimy, tak jak właśnie mówisz, tutaj jest drugi asymilator, nie wydobywa na razie jeszcze z niego gazu, tutaj myślę, że się troszeczkę nasz Protoss zagapił.
No i zobaczymy, czy będzie może jakiś Frigate Robo na terenu, no nie wiem.
A jest grany pylon tutaj, na samym dole mapy.
Tak, tutaj taki Ninja Pylon jest tutaj grany, także okej.
Dwa gatewaye, czy będzie trzeci? Nie. Będą Frigate Pressure.
Frigate Pressure, tak naprawdę ten drugi asymilator jest niewykorzystywany, nie wiem, czy to może być był fake w momencie, kiedy Karol już tutaj patrz, co mamy, Stargate'a.
Jest Stargate.
Proxy Stargate, także będzie potrzebny ten drugi gaz, no ja nie wyobrażam sobie, żeby Incipit grał z jednego gazu tylko i wyłącznie Stargate'a.
Frigate Void. Niemożliwe, niemożliwe, ponieważ Void Ray kosztuje olbrzymie ilości gazu. A na pewno będą tu grane Void Ray.
Okej. Tak jest, dostajemy potwierdzenie, że już jest wszystko dobrze z głosem, także fajno, fajno, dziękujemy. Marinesy troszeczkę tutaj uszkodzone, ale przegoniły tego Stalkera.
Dziękujemy bardzo.
Jest pierwszy bunkier na froncie, no i zobaczymy, czy on w końcu zacznie zbierać gaz z tego drugiego asymilatora. No, dał chronoboosta na Cybercore, także powinien widzieć, że tego gazu nie ma tyle, ile powinien, że tutaj nic nie zbiera. Teraz dopiero zauważa, ojej, i teraz na pewno no, jest niezadowolony z tego faktu. Pierwszy Void Ray dopiero w tym momencie budowany. Na drugiego może być problem, żeby był gaz.
Jednak Karol już wysłał swoją SCV-kę, żeby zeskautować, ale w zupełnie inną stronę jedzie. Nie będzie skautował tutaj na dole.
No i dobra, i <laughs> mamy tutaj na czacie Feniksy będą, a nie Void. <laughs> Ale nagle patrzymy i Void Ray jednak. Czyli jednak mamy Void Ray'a, będzie prawdopodobnie bardzo fajny tutaj push. SCV również przejeżdża sobie bokiem.
Jest grana ekspansja ze strony Incipita.
Także to będzie.
Bardzo, bardzo dziwne.
No nie wiem, no zobaczymy, ten gracz zasłynął nam w pierwszej grze, jest takie troszkę dziwne. Wow, jak dużo Marines w tym momencie wyszło z tego bunkra, żeby przegonić te dwie jednostki. Zobaczmy, gdzie ten Void Ray.
Drugi Void Ray.
Drugi Void Ray, także to będzie, ja myślę, że to może być jakiś push, że tutaj jeżeli ten drugi Void Ray wyjdzie, to może być naprawdę niebezpieczne, jeżeli te Zeloty i Stalkery dobiorą się do Marinesów. Oczywiście Void Ray ma 100 tarczy i 150 życia, także też łatwo zniszczyć go nie jest. No i w tym momencie zaczyna on przypalać SCV-ki, zaraz się naładuje i będzie naprawdę zadawać kosmiczny damage. Naprawdę w tym momencie już bardzo szybko spala te SCV-ki.
No ale musi wycofać tego Void Raya, tu cztery Marinesy spokojnie sobie z nim. Nie wiem, czy poradzą, ale nie chcę tutaj przyjmować zbyt dużego damage'a do niego.
No ale dwie SCV-ki udało się.
Kolejne dwa Void Raye są produkowane.
O, także już nawet mamy kolejnego skolejkowanego. No widzieliśmy, że udało się dwie SCV-ki tam ukraść, także to też jest fajna opcja, że coś takiego się udaje. Można byłoby te supply depoty również tutaj przypalić, są tak troszeczkę wysunięte. Karol lubi je tak właśnie rozstawać, lubi widzieć, co się dzieje tutaj dookoła jego planszy, ewentualnie jakieś tutaj jakby leciały Warp Prismy, to też by dobrze widział, nic by go tutaj nie zaskoczyło później.
No dokładnie tak, jednakże widzimy, że ewidentnie brakuje mu tutaj gazu, ponieważ te Void Raye nie ma prawie, ma tylko jedynie trzy stalkery, więc to jest bardzo mało ilości.
No i w tym momencie to tutaj stoją dwa bunkry, no nie widzę tego, nie widzę, żeby to Żeby to Incipit jakiś cudem przepchnął, no tutaj jednego Marinesa udaje mu się ściągnąć, także to jest fajna opcja.
Dokładnie tak. Te Marinesy w bunkrze mają dokładnie taki sam zasięg jak ten Void Ray, więc dużo nie będzie tutaj. Jest trzeci Void Ray, właśnie wylatuje. Jest grany czwarty Void Ray.
Tak, no i mamy jedno sentry tutaj czekające na dole, także ono może tutaj, jak będzie miało energię na dwa force fieldy, myślę, że to może być znaczące. Oj, te Marinesy troszeczkę teraz poza pozycją wyszły, Void Ray dopiero co stracił tarczę, jeden Zealot również ginie, ale tak naprawdę Karlosh nie może przesadzać ze stratą swoich Marinesów, produkuje ich aż 4 na które teraz już o wiele więcej, bo reaktory mu się wybudowywał, ma niewielkiego supply blocka, musi poczekać, dopiero teraz buduje supply depot, no to jest na pewno czas, znaczy rzecz, której nie chciałby robić Karlosh. Supply block w takim momencie, kiedy mamy armię przeciwnika pod swoją bazą, no kolejny Marines tutaj zesnajpowany, musi zmniejszać ilość tych Marinesów zdecydowanie, jeżeli chce tymi Void Rayami coś tutaj ugrać. No i kolejny Void Ray tutaj polatuje.
Jednak tej Void Ray zostanie pewnie stracony, tak, jeden Void Ray padł, to jest olbrzymia strata, ponieważ dla tego Protossa.
Tak, no tutaj jeden Void Ray stoi, nic nie robi, tak naprawdę mógłby zauważyć, że ma Void Raya więcej, no troszeczkę nam się Incipit w tej grze zamieszał, zamotał, nie zbierał na początku gazu, teraz ma Void Raya, którego mógłby używać do walki 4 przez 4 czy 5 Void Ray, to już byłaby naprawdę, naprawdę bardzo silna armia. Teraz zauważa, że ma tego Void Raya dodatkowego, kolejny już w tym momencie wylatuje, no Karlosh musi się mieć na baczności, tak naprawdę prowokuje 6 Marinesów naraz, ale mimo wszystko te Void Ray w momencie, kiedy się rozgrzeją, będzie naprawdę, naprawdę ciężko.
Druga ekspansja jest grana przez Karlosha, więc czuję się bardzo bezpiecznie tutaj. Myślę, że spokojnie wystarczy grać na czas. Jak najdłużej to przeciągnąć i będzie coraz lepiej. Ta ekspansja dopiero u Protossa zaczęła działać.
No tak, ale to jest właśnie ważne, że on tą ekspansję posiada w tym momencie, o, w tym momencie Karlosh patrzy, aha, on ma ekspansję, czyli tak naprawdę muszę coś zacząć robić, no bo jestem do przodu supply, ok, mam większy przychód, ale to nie zmienia faktu, że mój przeciwnik siedzi na jednej bazie, tylko no właśnie siedzi na tych dwóch, o, fajne force field, tylko szkoda, że takie szybkie, tylko trójka Marinesów została złapana, no ale to sentry zaraz znów będzie miało energię na kolejne force fieldy.
Dokładnie tak, to jest aż 4 Void Raye, 0 Zelotów, 3 Stalkery, więc zobaczymy. Widzimy, że już zbiera z obu asymilatorów ten gaz w naturalu. Czy ja widzę drugie robo? Tak, już podwójne robo.
Tak, jest podwójny robo, no zobaczymy, co tutaj tak naprawdę będzie nam chciał Incipit jeszcze wymyślić w tej grze, no bo już supply bardzo.
Oj, musi uważać na tej Void Ray. Jeden Void Ray został stracony, kolejny Stalker, tak, targetuje te Void Raye.
O, ładne, ładne force field, ale troszeczkę za późno, ale zobacz, że kolejny Void Ray ginie, ten również jest martwy, tutaj cała armia Incipita w tym momencie jest już stracona i myślę, że Karlosh dumnie będzie przechodził do kolejnego zwycięstwa, łączna pula tych zwycięstw będzie już 2-0, także myślę, że Karlosh jest na jak najlepszej drodze, żeby ten mecz wygrać.
Bardzo ładne Void Ray.
Oczywiście nie możemy jeszcze niczego przesądzać, no ale Incipit musiałby zagrać teraz naprawdę jakiś kosmiczny mikro z kosmicznym buildem, żeby to wygrać.
Dokładnie tak, nie widzę tego, ponieważ ma dwa robo, techuje w kolosy, podwójny forge jest grany.
Fajnie mieć upgrade'y, ale fajnie mieć też wojsko.
No tak, dokładnie. No te upgrade dopiero teraz się zaczynają, one nie mają szans po prostu skończyć. Nie wiem, Karol musiałby odpuścić i wybudować 5 ekspansji, żeby Incipit mógłby, żeby jeszcze mógł coś zrobić.
Dokładnie tak. Te Marines jeszcze nie mają Stimpaka, myślę, że poczeka tutaj na tego Stimpaka 30 sekund, nie, jednak nie, będzie tutaj się na siłę puszował.
O, ten Force Field nie najlepszy, chociaż na dobrą sprawę te Marinesy wchodziłyby pojedynczo, co byłoby fajną opcją. Karlosh ładnie niszczy teraz, bardzo mądrze w sumie niszczy te kamienie. Tych Force Fieldów będzie potrzeba o wiele więcej niż tylko jeden, no i Incipitowi może po prostu nie wystarczyć energii na sentry, tym bardziej, że chronobostowany.
Tak, ale Stimpack właśnie się kończy w tym momencie, właśnie został zakończony. 1-1 w połowie, pierwszy kolos w połowie. Stimpakuje całą armię, wbiega na natural przeciwnika, będzie niszczył te pylony, bardzo ładny split na tego, ale jednak nie ma po co, ponieważ to nie ma żadnych High Templarów ani kolosów. Robo zostaje stracony, pylon zostaje stracony, Protoss cofnięty do defensywy, proby się cofają, wszystkie zostają stracone, no i nie ma żadnych sentry.
Tak jest, na górze bardzo ładny stan poszedł teraz tylko zostały te trzy biedne stalkery, które w tym momencie giną, jest GG ze strony Incipita 2-0. Karlosh, drodzy widzowie, wygrywa to best of three i przechodzi do następnej rundy, także wiem, że dużo fanów Karlosha jest teraz z nami na widowni, także możecie być zadowoleni ze swojego fana. Incipita zniszczył dosyć prosto, choć z drugiej strony Incipit próbował zagrać tutaj niestandardowo, chciał zaskoczyć Karlosha. No i należy mu się również gratulacje za to, że podjął walkę i chciał zagrać coś, czego się nie gra, zaskoczyć swojego przeciwnika.
Wiesz, ten All-in, Free Gate Void grało się jeszcze za czasów bety.
Aha, no tak, to mógł się tego Karlosh po prostu nie spodziewać, bo.
To jest All-in za czasów bety, MC go tam spopularyzował. Kiedyś jeszcze to był, chyba jak Protoss to grał tylko Free Gate Void w każdym matchupie.
Tak. No dobrze, drodzy widzowie, my się z wami żegnamy, oczywiście z youtuberami, bo Karlosh tutaj udało mu się wygrać gładko 2-0, także na spokojnie możemy ten etap niejako streama zakończyć, ale nie martwcie się, nie martwcie się, zaraz do was wracamy z kolejną rozgrywką.